Witajcie, drodzy uczniowie. Tym razem zajmiemy się e, tworzeniem pytań z zastosowaniem was i were, czyli czasownika być e, w czasie przeszłym. Pamiętacie z odmiany, że e, ten czasownik odmienia się oczywiście przez osoby. I mamy tak: I was, ja byłem, you were, ty byłeś, he, she, it was, on był, ona była, ono było, you were, my byliśmy, we were, my byliśmy, you were, wy byliście, they were, oni byli. No i jak pamiętacie z wcześniejszych e, naszych lekcji, jest to niezwykle schematyczna e, zabawa z tym czasownikiem was albo were i w zdaniach pokazuje, strzałki pokazują e, kierunek, gdzie to was albo gdzie to were ma iść, tak aby powstało prawidłowo, prawidłowe gramatyczne pytanie. I tak, w zdaniu pierwszym mieliśmy twierdzące I was a student in nineteen ninety-eight. Byłem studentem w dziewięćdziesiątym ósmym. I żeby zapytać, czy ja byłem studentem, to muszę przestawić was na początek. Strzałka pokazuje kierunek. Was I a student in nineteen ninety-eight? Czy ja byłem studentem? Um, dwójka. You were at home yesterday. Było. Czy ty byłeś w domu wczoraj? Żeby zapytać, czy ty byłeś w domu wczoraj, muszę przestawić were na początek. Were you at home yesterday? W trzecim przykładzie mieliśmy he albo she was in Germany two years ago, czyli on albo ona był, był, była w Niemczech dwa lata temu. Żeby zapytać, czy on albo ona byli w tych Niemczech, to trzeba przestawić was na początek. I mam was he albo was she in Germany two years ago. Czwóreczka. Było we were at the party last Friday. My byliśmy na imprezie w zeszły piątek. Trzeba zapytać, were we at the party last Friday? Czyli czy my byliśmy na imprezie w zeszły piątek? Czyli were wędruje na początek. W piątym przykładzie you were in the garden yesterday evening. Wy byliście w ogrodzie wczoraj wieczorem. Ale żeby zapytać, czy wy byliście w tym ogrodzie wczoraj wieczorem, were musi iść na początek. Were you in the garden yesterday evening? Przykład szósty. They were here last week. Oni byli tutaj w zeszłym tygodniu. I żeby zapytać, czy oni byli, muszę zapytać poprzez przestawienie were na początek. Were they here last week? Czy oni byli tutaj w zeszłym tygodniu? No tak to wygląda. Prosto jest to, proszę Państwa. Bardzo, bardzo proste, schematyczne, także trzeba tylko zapamiętać tą strukturę, że, że was albo were wędruje na początek w tych przykładach. No i tyle. Powodzenia na testach. Zapraszam na kolejne lekcje.